Cześć, mam nadzieję, że miło minęły Wam święta i Sylwester, a ja witam Was w 2020 roku. Na kanale zapowiada się sporo zmian. Po pierwsze, kończę pracę na zlecenie i koncentruję się na kanale YouTube i na sklepie internetowym. W sklepiku pokaże się sporo nowych produktów, kilka desek, jakieś stołeczki, proste stoliki, szafeczki nocne. Zmieniam trochę profil działalności i skoncentruję się na prostych produktach, czyli coś, co spokojnie mogę wykonać na sprzęcie, który posiadam. Rezygnuję z kilku stolików, które się kompletnie nie sprzedają. Niestety ich cena w moim sklepie jest za wysoka. Na Allegro podobne stoliki są po 400, po 500 zł, co jest dla mnie śmieszne, bo sama podstawa dla mnie jest dużo droższa. Nie wiem, z czego one są wykonane tak naprawdę. Chyba fabrycznie z Chin przyjeżdżają. Wielu z Was może zastanawiać się, dlaczego kończę pracę na zlecenie. Po pierwsze, zawsze, nigdy nie chciałem robić na zlecenie. Zawsze chciałem mieć własny sklep internetowy, pokazywać fajne rzeczy, swoją twórczość. Po drugie, doszedłem do etapu, w którym albo zacznę zmieniać infrastrukturę w warsztacie, suszenie, przecieranie, czyli zacznę zmniejszać koszty, żeby praca na zlecenie zaczęła się, bardziej się opłacała, albo zacznę inwestować w sprzęt, a sprzęt to czas wykonania projektu. Jestem na takim etapie, że nie jestem w stanie ani zrobić jednego, ani drugiego. Jeszcze sporo pracy muszę włożyć w ten budynek. Między innymi podłoga, chcę wymienić oświetlenie, elektrykę zrobiłem, całe ogrzewanie mam jeszcze do zrobienia, bo koza, nie wiem, czy ją słychać tam, sobie pracuje. To jest rozwiązanie niewystarczające. Najbardziej chciałbym mieć jakieś stałe rozwiązanie, coś co 24 godziny na dobę utrzymuje ciepło, ale niestety w tym budynku nie ma ani gazu, ani bieżącej wody, więc nie wiem, jakie mam jeszcze opcje. Ogrzewanie elektryczne podobno wychodzi bardzo drogo, ale może doradzicie mi coś w komentarzach. Chętnie wysłucham waszej opinii. Jeśli chodzi o realizację filmów, chciałbym, moim marzeniem jest wstawić przynajmniej jeden film tygodniowo. Ale zobaczymy, jak to się uda. Jeszcze mam kilka zleceń, które muszę skończyć. Także pierwsze realizacje dopiero pewnie zacznę pod koniec stycznia, może w połowie lutego. Chodzi o kanał YouTube. Oczywiście oprócz realizacji, oprócz mebli i tego typu realizacji pojawi się sporo projektów warsztatowych. Pierwszy film, jaki planuję i coś, co od dawna chcę zrobić, jakoś zawsze brakowało mi czasu, to modyfikacja piły stołowej Makita MLT-100.
No szczerze nie cierpię tej piły. A zrobimy z niej coś, z czego da się korzystać. Później zajmiemy się modyfikacją odciągu trocin, oświetleniem w warsztacie. Oświetlenie jest całkiem niezłe, ale te oprawki dosłownie się rozpadają w rękach. A na sam koniec wyrównanie podłogi i jeśli czas pozwoli, ogrzewanie. Także zapowiada się całkiem sporo pracy. Widzimy się niedługo.